O, dzień dobry. Właśnie wyszedłem tutaj. Sami widzicie. On nie daje klucza. Lajtów mi zabrania robić. Trzyma jak w więzieniu. Jakim takim prawem on mi tutaj trzyma? Spakowany jestem, żeby Ewa przyjechała po mnie i zabrała mi stąd. On powiedział, że nie puści mnie nigdzie. Jakim prawem? Niech policja, kurwa, się zajmie nim, a nie trzyma mnie. Ja prowadzę swój... Mam działalność. On blokuje mnie. To po prostu ja chcę, ja pragnę, ja błagam Boga, żeby po prostu stąd się wyprowadzić jak najszybciej. Bo nienawidzę go. On straszy, on powie, kołem będzie brał. A spakowałem, powie, że o, to moje, wszystko, ja ci nic nie oddam. Jakim to prawem on tak robi? Znęca się. Powinni ludzie zgłaszać, żeby kurwa mnie puścił. Oddał klucze, ja mam prawo iść do sklepu albo na obiad. O, teraz kaszankę sobie jadłem. On zabrania, on siedzi dzień i noc sobie tutaj w domu i sobie kurwa tego rządzi, kurwa. Ja nie jestem kurwa jakimś pachołkiem dla niego. I pomóżcie ludzie mi. Wreszcie. Na razie.